Cześć, witam Was już w ostatniej części poradnika o HTML-u. No i tak jak mówiłem, w tej części dokończymy sobie formularze. No i teraz zróbmy ostatni prostokącik dla hasła. I tutaj wpisujemy już password, ponieważ wtedy będzie to hasło jakby zakodowane, czyli znaki, które będziemy wpisywać, będą zamieniały się po prostu na kropki, żeby nikt inny tego nie widział. W ID wpisujemy hasło. Trzeba pamiętać o cudzysłowiu. I w name można wpisać cokolwiek, ja po prostu wpiszę znowu hasło. I teraz możemy zobaczyć, jak to wygląda. O. Teraz wpiszemy tutaj login, powiedzmy wezmę imię z tej naszej tabelki, którą zrobiliśmy. No i teraz jak będziemy wpisać jakiekolwiek hasło, to będzie nam się zamieniało na te kropki. A więc jak widać działa. Jeżeli chcemy, żeby w tym polu do wpisywania powiedzmy hasła był jeszcze jakiś napis domyślnie, po prostu jako przykład, co mamy tam wpisać, to tutaj gdzie mamy input przy haśle, gdzie robiliśmy ten pole do wpisywania hasła, na końcu dajemy atrybut value i w nim jakiś tekst. On się pewnie zamieni na kropki. Tak, jak widać zamienia się na kropki, ale w ten sposób możemy dodawać już taki napis, który będzie w tym polu zawsze po odświeżeniu strony, jako przykład, co mamy tam na przykład wpisać. Skoro mamy już formularz do logowania, to też przydałby się jakiś przycisk, który po prostu będzie nas logował. I też używamy taga input, znowu atrybut type i tutaj typ to będzie submit, później value i tutaj wpisujemy, jaki tekst ma być na tym przycisku, który będzie już widoczny na stronie. No, powiedzmy zaloguj i kończymy ten tag. Teraz to wygląda tak. A, tylko on po prostu się pojawił tutaj z boku, więc to jeszcze dam tag br. Teraz powinno być wszystko ok. No teraz trochę za blisko, można jeszcze dać jeden tag. No teraz trochę lepiej wygląda. Oczywiście to nie działa. A, bo tutaj już mi przeglądarka chce zapisywać hasła. No nic się nie dzieje, ale jak widać przeglądarka już wykrywa, że może zapisać hasło. Teraz zróbmy takie checkboxy, czyli te kwadraciki, które można zaznaczyć, na przykład jeżeli jest regulamin, to na stronie często mamy te kwadraciki po prostu, które musimy kliknąć. Tam jest załóżmy, czy akceptujesz nasz regulamin, więc teraz zróbmy sobie właśnie takie checkboxy.
Ten jeden tag usunę i zrobimy je tutaj. I też będzie to tag input. Type równa się i tutaj checkbox. ID. I tutaj będziemy musieli podać identyfikator tego naszego jakby pierwszego checkboxa. Więc nazwijmy go regulamin po prostu. On będzie od regulaminu. I teraz name. Też możemy dać regulamin. Tutaj możemy dowolnie go nazwać. I value. Też możemy raczej regulamin wpisać. I teraz tekst, który ma się pojawiać obok tego checkboxa, który już będzie wyświetlany na stronie. I tutaj wpisujemy ten samo ID co tutaj, czyli regulamin. I tutaj między teraz tymi tagami sobie go już tutaj skończę. Na końcu dam też BR. Tutaj załóżmy, czy akceptujesz nasz regulamin. No i zobaczmy, jak to wygląda. I teraz możemy to odznaczyć, zaznaczyć. No jak widać działa, możemy go zaznaczyć. Więc teraz zróbmy kolejny.